Zenek, nie wyciągaj jeszcze.
Prawdopodobnie będzie słoń.
No nareszcie. To powinno być grzana folia.
Nie ma stu procent. Takie skromne urządzenie, za które można było małe miesiące do więzienia. Co to?
To są te papiery, które rzucałem.
No, to będzie elektron. To jest elektron. I chyba jedna z groźniejszych yy, broni, dlatego że mała, skuteczna, prawda?
Pierwsze takie moje zetknięcie z drukiem, ale nie z drukiem, tylko z fotografią, ale nie, nielegalnym ulotką, to był sześćdziesiąty ósmy rok. To był marzec i potem manifestacja na pierwszego maja. Przygotowaliśmy takie ulotki. To były ulotki robione fotograficzną techniką, to znaczy pisane technicznym drukiem przez Piotra Frankiewicza pismo, moja treść, a potem ulotka powielana fotograficznie przez Zdzicha Ojrzyńskiego. Takie ulotki robiliśmy na maj sześćdziesiąty ósmy, potem sierpień sześćdziesiąty ósmy, inwazja na Czechosłowację, potem siedemdziesiąty rok, wydarzenia grudniowe.
Jeden z pierwszych druków ulotnych opozycji demokratycznej w latach siedemdziesiątych prawdopodobnie we Wrocławiu ukazał się po śmierci Stanisława Pyjasa. Postanowiliśmy zorganizować mszę żałobną w intencji zamordowanego. Jedną z nich produkowaliśmy razem ze starszym bratem Tomka Kiznego na wrocławskich Krzykach. Wszystko to się odbywało w nocy. To był linoryt, który, który Kizny precyzyjnie, wtedy student architektury, wydłubał dłutkiem w linoleum.
Początki były bardzo siermiężne. Podstawowym narzędziem był powielacz spirytusowy, przy czym słowo powielacz tutaj jest troszeczkę na wyrost, ponieważ prawdziwe powielacze były tylko w zakładach pracy pod ścisłą kontrolą. Trzeba było sobie radzić w inny sposób. Więc do tego służyła, służył wałek fotograficzny, lustro, no i niezbędny oczywiście spirytus, w tym wypadku dostępny wszędzie denaturat. Debiutowałem jako niezależny drukarz Występując w duecie ze swoim kolegą ze studiów, a później z opozycji Staszkiem Huckowskim. Upiliśmy się w czasie tego drukowania, już nie pijąc denaturatu, bo aż tacy odważni nie byliśmy, ale w oparach tego denaturatu, którym polewaliśmy papier, bo na tym ta technika między innymi polegała, z wielkim bólem głowy, ale bardzo dumni zakończyliśmy swoje wielogodzinne dzieło tysiącem, przepraszam, nie, to już przesadzam i zbyt się chwalę, chyba była to góra setka z wydrukowanych, nie zawsze czytelnie, oświadczeń właśnie powstałego Studenckiego Komitetu Solidarności we Wrocławiu.
Rozwój, można powiedzieć, we Wrocławiu prasy bezdebitowej to już jest siedemdziesiąty dziewiąty rok i tutaj takim sztandarowym tytułem jest Biuletyn Dolnośląski.
Bardziej zaawansowanym sposobem było urządzenie, no klasyczny powielacz, gdzie już ta matryca była zapętlona, jakby naklejona na wałek, a później zamiast spirytusu i tych klasycznych stensili, jak to nazywaliśmy, używano już matryc białkowych i farby drukarskiej, które pozwalały na znacznie większą wydajność. Wrocław tutaj bardzo był zasłużony i został w nazwie, tutaj byli mistrzowie tej techniki, a nawet do historii niezależnego druku weszła tak zwana, nazwa tak zwana Ramka Wrocławska.
To był siedemdziesiąty dziewiąty rok, kiedy Jasio Waszkiewicz poprosił mnie o to, żeby pomóc tam w Biuletynie Dolnośląskim, ponieważ była wpadka. No i wtedy zetknąłem się z tą grupą drukarzy, takich już bliskich mi bardzo sercem. W większości oni nie żyją. Najważniejszą dla mnie osobą taką to był Piotr Starzyński, który mnie uczył właściwie drukowania, uczył mnie pierwszych tych, jakby takiej, takiej tej całej tej techniki wydawniczej na białku. Że trzeba było pisać na maszynie tak, żeby te znaki się zmieściły. Antek Roszach, Krzysiek Gulbinowicz, Zenek Pałka, Tomek Wacko byli bardzo ofiarni. To była też taka dla nich taka szkoła też dyscypliny, ponieważ to, to byli często ludzie związani wcześniej z ruchem takim kontestującym, hipisowskim i oni jakby nie byli tak przyzwyczajeni do tego, że ich zamykałem powiedzmy na tydzień, kazałem im drukować, mieli jedzenie, a dopiero potem im przywoziłem wino i razem to wino jakby tam na, na, i dopiero najpierw wywoziło się nakład, a potem, potem oni wychodzili na ulicę.
Taką cezurą, która powodowała eksplozję i powstawanie nowych tytułów, no to po strajkach sierpniowo-sierpniowych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Wtedy, kiedy powstała Solidarność. Ambicją różnych struktur Solidarności było wypowiadanie swoich myśli, informowania społeczeństwa o tym, co się dzieje w zakładach, w mieście czy w województwie, no było zakładanie czasopism niezależnych. Okres powstania Solidarności we Wrocławiu, w Polsce spowodował eksplozję piśmiennictwa, można powiedzieć, i druku różnorakich gazetek. Wprowadzenie stanu wojennego nie zastraszyło kompletnie społeczeństwa i powstało w miejsce, można powiedzieć, zlikwidowanych czasopism, powstawały nowe tytuły. Zajmowali się tym nowi ludzie.
Często z tatą rozmawialiśmy na ten temat, że trzeba byłoby coś zrobić. I w momencie, kiedy nadarzyła się sposobna sytuacja, to ojciec po prostu wszystkich zebrał i zapytał się, czy wszyscy się zgadzają na to, żeby podjąć takie ryzyko. No i nie było sprzeciwu. Mama była bardzo za tym, żeby w sposób aktywny, żeby przystąpić do walki z komunizmem. Moja żona również, wszyscy, bo tutaj trzy rodziny w sumie mieszkały, nikt żadnych zastrzeżeń nie miał. I przy, po prostu przy zgodzie wszystkich postanowiliśmy, że będziemy drukowali.
Zgłosił się do nas Przemysław Bogusławski. No najpierw mieliśmy trochę niepewności, czy to nie jakiś podstawiony, ale powołał się tam odpowiednie znajomości, no i zaczął syna najpierw tam szkolić, no a później pierwszą gazetkę jak robiliśmy, zgodziliśmy się, że będziemy drukować. Pierwszą gazetkę jak robiliśmy, to on przyszedł nam, pomógł pierwsze wypuścić, no bo wiadomo, człowiek nie miał w tym w ogóle żadnego doświadczenia, ani jak wałek y, nasycać farbą, ani jak matrycę układać, a wszystko pokazał.
Teraz zejdziemy do piwnicy, w której mieściła się drukarnia. Jest to typowa piwnica domu z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. No, drzwi są w stanie takim, jakim były, jedynie klamka się zmieniła. Znajdujemy się w drugim pomieszczeniu piwnicznym. Odgrywało ono bardzo ważną rolę, dlatego że mieści się w nim piec, w którym były palone niedoróbki gazet oraz gazeta, gazeta Trybuna Ludu, która służyła jak, jako po prostu ochrona, żeby, żeby, żeby farbą nie pobrudzić pomieszczenia. Pomieszczenie to było w dzień normalnie oświetlone, natomiast na noc było zasłaniane, żeby nie było widać palących się świateł, dlatego że często dochodziło do tego, że tutaj były rozkładane niewyschnięte gazetki. Tutaj mieściła się drukarnia. W centralnym miejscu tej piwnicy stał stół, na którym drukowaliśmy. Po bokach były rozmaite, mniejsze takie stołki, czy, czy, czy na przykład deski, na których rozkładaliśmy, na których rozkładaliśmy gazetki, które nie chciały wyschnąć, dlatego że była bardzo rozmaita faktura papieru. A gdy nie drukowaliśmy, stół był tutaj w to miejsce przestawiany i wtedy były robione zdjęcia.
Służba Bezpieczeństwa Komendy Wojewódzkiej Milicji Obywatelskiej we Wrocławiu wykryła tajną drukarnię wyposażoną w wysokowydajne urządzenia produkcji zachodniej z gotowymi do kolportażu drukami o treści antypaństwowej.
Zakwestionowano większą ilość nielegalnych wydawnictw przygotowanych do kolportażu na terenie Wrocławia i regionu. Między innymi zabezpieczono prawie sześć tysięcy ulotek Solidarności Walczącej, pięćset broszur i biuletynów, matryce, maszyny do pisania, kopiarkę, powielacz mechaniczny. Łącznie zatrzymano czternaście osób. Trwają dalsze czynności procesowe w tej sprawie.
Zatrzymano organizatorów nielegalnej poligrafii, członków podziemnych struktur byłej Solidarności, którymi okazali się studenci Uniwersytetu Wrocławskiego.
Oni naprawdę ryzykowali, bo to było zagrożone wysokim wyrokiem. To było, można było dostać trzy lata, można było dostać osiem. I za druk były wyroki dość wysokie, tych, których na gorącym uczynku niejako przyłapano i było to obciążone sporym ryzykiem, ryzykiem różnego rodzaju, no bo to się przekładało na represje w odniesieniu do rodziny, to się przekładało na represje bytowe, czyli pozbawienie pracy, także podejmowano rzeczywiście świadome ryzyko i na pewno temu zaangażowaniu musiał, musiała towarzyszyć spora obawa.
Gdy zacząłem drukować, byłem jeszcze młodym chłopakiem. Byłem na studiach, miałem młodą żonę, żona była w ciąży. Wiadomo, że się bałem, dlatego że gdyby mnie złapali, wiadomo, że byłbym wyrzucany ze studiów.
Nas tropili, nas ścigali, nas poszukiwali.
Pracował pan w strukturach podziemnej Solidarności. Na czym polegała pańska działalność?
Moja działalność polegała na przejmowaniu i przekazywaniu dalej różnych wydawnictw, pism, informacji.
Nasze drukarnie były mobilne, to znaczy wchodziliśmy do mieszkania, drukowaliśmy cały nakład, sprzątaliśmy cały sprzęt, zabieraliśmy wszystko, co było i, i kończyliśmy drukowanie. Drukowało się czasami po szesnaście godzin. Jeżeli jak chodzi o książki, to czasami tydzień czasu siedziało się w mieszkaniu i drukowało się. To całe mieszkanie było wyłożone schnącymi odbitkami, nie można było nawet przejść, chodziło się takimi ścieżkami. Także robiło się i wychodziło. Później robiliśmy specjalne ramki, które były łatwe do transportu. Nie były to takie jak Blade Rama, drewniane ramki, tylko metalowe, rozkręcane. Także robiliśmy różne wynalazki, żeby ten transport i ta mobilność była, była najlepsza.
Drukować drukowaliśmy z ojcem, natomiast mama pomagała nam w rozkładaniu tych gazetek, które były oporne i nie chciały doschnąć. Mama rozkładała i również patrzyła się przez okno, obserwowała, czy, czy nic na zewnątrz się nie dzieje.
Żeby nie żona, to by, nie wiem jak ona, żona nas gnała od tej roboty. Ona była całą sprężyną.
To jak coś tego, to nam nie dała odpoczynku, tylko idźcie do piwnicy, róbcie. Tak tylko <laughs> Przemek przyniósł, to już goniła, żeby robić, bo to na jutro musi być. Po pewnym czasie żona zauważyła, że tu szwenda się jakiś po ulicy, no, przystojniak, <laughs> nazwijmy tak. Ale to coraz, coraz częściej, coraz częściej jakieś nieznajome typy. Musieliśmy ostrożnie być, no bo wpaść to jest bardzo łatwo, ale siedzieć to już gorzej. No i po jakimś czasie musieliśmy przestać robotę. No to zakopaliśmy to na ogródku.
Późniejszą techniką była technika sitodrukowa. Robiło się pierw diapozytyw, czyli taką odwrotność negatywu. Naświetlało się sito pokryte specjalną emulsją światłoczułą. Specjalne takie żarówki rtęciowe, to robiło się wszystko gdzieś w łazience w domu. Później te rzeczy, które nie zostały naświetlone, czyli te e, wypłukiwało się prysznicem łazienkowym w wannie. Później drukowaliśmy zamiast farbą drukarską, czyli tą toksyczną, taką naturalną materią do drukowania, wymyśliliśmy pastę Comfort, taką ogólnie dostępną w każdym sklepie. To była pasta używana i do prania, i do mycia rąk, w warsztatach na przykład samochodowych. Barwiliśmy tą pastę sadzą, taką specjalną sadzą dla plastyków i z tego wychodziła taka nasza drukarska farba.
Siła tego polegała i na nakładzie, ale siła polegała na takiej odporności na zniszczenie, to znaczy wpadka jednej czy dwóch drukarni nie niszczyła całego układu. Nie? Znaczy ta gazeta się ukazywała regularnie, ponieważ tych drukarni było właśnie dwadzieścia trzydzieści.